Powiedz mi, Patryk, no bo gdybyśmy wiecznie poruszali się tylko w obrębie naszej domeny, to teoretycznie moglibyśmy te efekty skalować w nieskończoność, ale jednak nie żyjemy w próżni i zarówno Google, tak jak wspomniałeś wcześniej, patrzy na autorytet domeny, nasza konkurencja też nie próżnuje. Jak budować profil tej domeny, która będzie miała właśnie większy autorytet?
Tak naprawdę kluczem jest to, żeby pozyskiwać linki z wartościowych stron, które mają ruch organiczny z Google'a, bo one przekazują większy autorytet. Czyli coś, co ma duży autorytet, można to porównać do jakiegoś takiego średniowiecznego społeczeństwa, tak? Król mówi, że temu rycerzowi można zaufać, to znaczy, że wszyscy poddani wiedzą, że temu rycerzowi można zaufać. I tutaj jest tak samo, jeżeli do naszej strony linkują takie strony jak Onet, Wirtualna Polska, no to Google zakłada, że nasza strona jest bardziej wiarygodna niż takie strony, do których nie ma linków z tych dużych stron.
Okej, ale to też pewnie ten autorytet się rozwadnia w pewnym momencie. Jeżeli mamy strony, które mają zbyt dużo tych linków wychodzących, to niekoniecznie będą dla nas najbardziej korzystne.
Tak, dlatego też bardzo ważna jest nisza, z jakich stron pozyskujemy linki i najlepiej, żeby te linki pozyskiwać ze stron, które są tematycznie powiązane z naszą stroną.
Okej, a jaką siłę ma linkowanie z social mediów? Załóżmy, że dużo wrzucamy treści, nie wiem, dużo influencerów pisze na nasz temat. Czy to ma w ogóle jakieś znaczenie, czy raczej to jest takie shadowbanowane?
To jest z mojego doświadczenia, może ktoś ma inne, więc napiszcie w komentarzu, nie ma to zbyt dużego wpływu na rankowanie się w wynikach wyszukiwania Google'a. Moja teoria jest taka, że po prostu Google i Facebook i inne social media mają kosę, bo walczą o przyciągnięcie uwagi tych samych ludzi i po prostu wzajemnie się zwalczają, żeby po prostu ludzie wybierali ich zamiast ich konkurencję.
Dobra, a powiedz mi, bo mówimy o tym pozyskaniu linków. Jak to zrobić?
Najłatwiej po prostu wejść sobie na strony typu WhitePress i kupić linki, ale jest to niezgodne z wytycznymi Google'a, więc są alternatywne metody typu publikowanie artykułów na innych blogach, Udzielanie wywiadów, udzielanie się w telewizji, chodzenie do śniadaniówek i no, mnóstwo innych sposobów. Na pewno sobie jesteście w stanie to wygooglować w 3 minuty albo zapytać sztuczną inteligencję, w jaki sposób pozyskiwać linki. Bardzo ważne, żeby te linki po prostu miały duży autorytet.
Okej, warto też pewnie, jeżeli działamy w jakiejś niszy konkretnej branży, udzielać się na przykład na portalach tematycznych i można się po prostu odezwać do takiego portalu i zaproponować, że napiszemy jakieś publikacje związane z tą branżą. Powiedz mi, a jeżeli już, załóżmy, kupujemy te linki, to na co zwrócić uwagę, żeby się nie naciąć, żeby się nie okazało na przykład, że kupiliśmy linki, a te linki są jakiejś marnej jakości i nie dają nam nic, a wręcz z tego co wiem mogą nam zaszkodzić.
Tak, no, możemy sprawdzić w SEMrush, jaki jest ruch organiczny na tej domenie. Możemy sprawdzić w Ahrefs, jaki ta domena ma autorytet. Najlepiej porównywać te dwie rzeczy i wybierać te linki, które po prostu mają jak najwyższy autorytet i jak najwyższy ruch i są zgodne tematycznie z tym, o czym my piszemy, czy o czym jest nasz sklep.
Dobra, a powiedz mi, o jakich w ogóle ilościach linków rozmawiamy? Czy są dziesiątki, setki, tysiące i czy każdy link liczy się tak samo, czy na przykład warto zrobić jakąś gradację tych linków?
Tak naprawdę warto myśleć o tym, jeśli zaczynamy w ogóle pozyskiwanie linków, żeby zdobyć ich co najmniej około 50. Wtedy jesteśmy w stanie zobaczyć taki realny wpływ tego linkowania na pozycję naszej strony w wynikach wyszukiwania. Później po prostu skalujemy to i wtedy też jesteśmy w stanie ocenić, jaki rzeczywiście organicznie ruch przychodzi z tych naszych linków, które pozyskaliśmy wcześniej, po prostu w statystykach.
A powiedz mi, no, mieliśmy jakieś takie doświadczenia, że pojawiały się linki przychodzące do nas, które nam szkodziły i nie my odpowiadaliśmy za to linkowanie. Co zrobić, jeżeli widzimy na przykład, że jakieś, nie wiem, katalogi, jakieś takie naprawdę śmieciowe strony do nas linkują? Jak możemy sobie z takim problemem poradzić?
Narzędzia do analizy SEO mają coś takiego jak określenie spam score. Linki, które mają wysoki spam score, możemy po prostu zrzec się ich w Google Search Console, tak żeby Google nie liczył ich do naszych, powiedzmy, działań organicznych.
Czyli powinniśmy monitorować zarówno te linki, które się pojawiają, na które liczymy i których chcemy, jak i też te linki, które są do nas szkodliwe i po prostu sukcesywnie się ich pozbywać.
Dokładnie. Możemy poprosić właściciela domeny, która linkuje do nas, ale najczęściej jest to nieskuteczne, szczególnie jeśli to są jakieś strony spamowe, więc po prostu Google udostępniło narzędzie, za pomocą którego możemy się zrzec tych linków.
No dobrze, a powiedz mi, bo niejednokrotnie też nam się pojawiał taki, zgłaszali się do nas klienci, którzy mieli taki problem, że ktoś na przykład włamał się na ich stronę, ponieważ 5 lat nie aktualizowali tej strony i pojawiało się mnóstwo różnych linków, które kierowały w bardzo dziwne miejsca. Po co ktoś to robi?
Dla SEO tak naprawdę on pozyskuje te linki dla stron, które chce pozycjonować. I nawet jeśli taki link jest krótko widoczny, ale Google go zaindeksuje, no to przez jakiś czas liczy się i wzmacnia pozycję tej strony, która chce być pozycjonowana. Więc to są takie farmy linków, które są rozsyłane przez jakieś wirusy.
Okej, ale dla nas to też może być negatywne konsekwencje, prawda?
Najczęściej ma, no bo nasz autorytet oddajemy stronie, która jest mało wartościowa albo uznawana za spam, więc Google uznaje, że nasza strona też jest spamowa.
Okej, czyli podsumowując,
Więc na to trzeba bardzo uważać i no, najlepiej po prostu od razu reagować, kiedy pojawią się na naszej stronie podstrony, które linkują do jakichś dziwnych miejsc.
a nawet warto reagować wcześniej, więc pamiętajcie o tym, żeby zawsze dbać, żeby Wasze strony były aktualizowane i zostawianie strony na kilka lat bez żadnej aktualizacji to nigdy nie jest dobre rozwiązanie.